Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was po długiej przerwie nieobecności na YouTubie. Rozpoczął się wrzesień i zgodnie z obietnicą rozpoczynamy coś zupełnie nowego. Dlatego dzisiaj zabieramy Was ze sobą w góry. Jesteśmy w Karpaczu, wchodzimy na szlak i idąc na górę dowiecie się co i jak. Więc widzimy się już za kilka sekund, ale nieco wyżej. Mam nadzieję, że widać cel naszej drogi, czyli to, co jest za moimi plecami. To ruszamy. Do zobaczenia za chwilę. Jesteśmy na polanie Bronka Czecha, posililiśmy się i idziemy wyżej, więc chyba dopiero do zobaczenia na samym szczycie. Moi drodzy, dotarliśmy na szczyt, widać za moimi plecami Śnieżkę. Nie idziemy tam dzisiaj, wystarczy nam tego, bo jak widzicie, pogoda nam się troszeczkę zepsuła. Natomiast jeżeli chodzi o Dom na Skale 3.0, moi drodzy, to nowy sezon, nowa seria pod tytułem Między Słowem a Słowem.
S duże i S małe, Słowo Boże i Słowo ludzkie, Bóg i człowiek i to, co jest między słowami, między Słowem Boga a Słowem człowieka, czyli nasze ludzkie problemy w kontekście Pana Boga, Biblii i nauczania Kościoła. Tyle na ten temat, moi drodzy. Schodzimy na dół, przed nami jeszcze szybki spacer na parking i tyle. Do zobaczenia na YouTubie, ale myślę, że jeszcze Wam pomacham z parkingu w Karpaczu, domykając pętlę dzisiejszego spaceru. A kiedy nowe odcinki i kiedy będą premiery, wszystko na bieżąco będzie na YouTubie i będzie na Facebooku. Tam się też zobaczymy. Tymczasem my biegniemy i do zobaczenia na dole za około, według naszego czasu, 1,5 godziny. Witam ponownie na dole w Karpaczu. Moi drodzy, przeszliśmy łącznie 17 kilometrów. No było trochę trudno, bo zejście Białym Jarem od Śląskiego Domu okazuje się naprawdę bardzo wymagające i chyba odczujemy to jutro w nogach. Niemniej jednak dotarliśmy, mieliśmy okazję trochę złapać oddechu górskiego powietrza i za chwilę pakujemy się do samochodu i wracamy do Cieplic. Natomiast, no cóż, nie pozostaje mi nic innego, moi drodzy, jak jeszcze raz serdecznie zaprosić Was na Dom na Skale 3.0, na serię pod tytułem Między Słowem a Słowem. Niebawem ukaże się informacja, kiedy będzie pierwszy premierowy odcinek i czym się w nim będziemy zajmowali. Śledźcie nas na mediach społecznościowych, tam będą wszelkie informacje. A w tym momencie dziękuję Wam bardzo za wspólną wyprawę i widzimy się w niedalekiej przyszłości w pierwszym oficjalnym odcinku Między Słowem a Słowem, czyli w Domu na Skale 3.0. Zapraszam i do zobaczenia. Szczęść Boże.